Siema, z tej strony Gardel. A ta gra już mnie takimi głośnymi dźwiękami, ja pierdzielę. Dalej nie wierzę, że to jest kuźwa takie głośne. W poprzednim odcinku, jak było widać, zapisaliśmy w tym miejscu, wychodząc stąd. Teraz pora iść dalej. Co tu będzie na mnie czekać? O! Od razu przeciwnik. A, gdzie jest alt? O! O, co? Dwóch ich jest! No nie, mam mało zdrowia. Kuźwa. Nie mam staminy. O kurwa. Zajebisty start odcinka. Ja nic nie słyszę. O, to też staminę odnawia. Dobrze. O, sensitivity chyba się nie zapisało. Macie coś po sobie zostawiliście? Chyba nie. Ja pierdzielę, jak gówno słyszę. To jest ten szum cały. Oj! Ucie, kurwa, małe gówno, chodź tu. O. O. O, o! Kurwy syn. Teabagging, szmato. Byłem, wiedziałem, że będą przeciwnicy. Tak jak w poprzednim odcinku mówiłem. O. Coś tu przełączyłem. Mogę iść dalej, dobra. Ok. O, w końcu mniej szumów jest. A może to jakiś syringe, nie wiem. Cokolwiek. Pomocy? Proszę, pomocy? Nadchodzą. Apartament? A, apartament, dobra, I understand. No idź. Ach, chcę zahacza się o każdą rzecz. O, no dajesz, dajesz. Siup. I te fajna animacja wchodzenia, kuźwa. Ty, to naprawdę fajna animacja. Kurde, już widzę te kilkanaście gier, które co? Które zazdroszczą. O! Dobrze. Zaskoczony jestem cały gameplay. O to chodzi.
Karteczka. To miejsce nie wygląda dobrze. Nie czujesz tu swojej potęgi? To dobrze. Czwarte piętro. O! Ej, ja to się nawet nie rozczytam, co to jest? A, tutaj piszę. Trzech małych kidów. <laughs> Czemu ja tak czytam? Trzech małych dzieci bawiło się w parku. Pierwsze dziecko powiedziało: wyruszajmy do domu przez zmrokiem. Pierwsze dwa dzieci poszły do domów Mary. Pierwsze widzę. Trzecie zostało się bawić samo. Chodź, dziecię, <laughs> chodź do mnie. Zatłumione szepty zawołały. Dead say Curiosity. Pierwsze Curiosity, nie pierwsze słyszę. Ja się czytam w sumie tak naprawdę. Zabił kota, tyle. My Secret Note 1. Aha, to tyle. Nic. Want badge. O, tu mogę wejść. Siema. O, mogę zapisać, dobra. Na drugim zapiszę. Dobra. Co tu jest? O! O, dziecię! Kurwa! No, no zdejkaj, nie ma zdrowia! O, ty kuźwa! O, ty brzydkie! Co to kurwa jest? Ja pierdzielę. Wezmę sam nóż. Bo tutaj można po prawym przyciskiem myszki zmienić i mocniejsze uderzenie mieć. O, mogę odciszyć po balkonach. Najpierw na dół, ale ci się nie. Czemu to jest takie głośne? O, tu jednak mogę wejść. Myślałem, że nie będę mógł. O! O ty małe kujku. O! Ty kurwo! Dziecko! Chodź tu. Oj, od razu się... O! Naprawdę bije mocniej. Ja widzę. Przynajmniej dolną część ekranu. Coś jest. Nie mogę, to nawet drzwi nie ma. Ktoś tu płacze.
O, żbekłem, co jest? Co tu się dzieje? Was? O, syringe. To. Nie pamiętasz? Zabawmy się. To jest dwa. O! Mówię, kurwy jebane. Kluczyki. Czekaj, ja nawet nie mam. Ktoś mnie tu. O! O! Co to ma być? Czemu by wystaje? Nie chcę być z rolem, a to wygląda jak penis. Taki podłużny. <laughs> Te dzieci były słodkie. Wyglądały miło. Chciałem <laughs> tylko je dotknąć. A, ale jak przyszli rodzice. Dlatego ich za... O, to ale chuj, dlatego ich zabiłem, co? Ale... Chujek mały. For floor. Wiecie co? Czuję się bezpiecznie, trzymając to. Tak po prostu. Nie mogę tego tu użyć. Ale to dudni. Jesus. To za głośne. A, by the way, mam dosłownie nowe słuchawki, które... Nie dziwić się, czemu tak narzekam. To jest za głośno. Ja zaraz się ściszę, naprawdę. Szczerze, no, naprawdę. Minimalnie. Czy nie... Aha, dobra. Czy mam dwa syringe teraz? A mogę quick select. Teraz klik... Nie tylne. Dwa, to. Mam dwa syringe, dobra. Git. Dobra, let's go stąd. Hopsa, hopsa, oby tu nikogo nie było. Nikogo nie ma, dobra.
Nie ma nikogo? Dobra. Powinna gdzieś jest zatkana. Co? Gdzie mam pójść? Pyta. O się kurwa. Ja się zesrałem, bo klikałem przypadek C i kurwa dotknąłem. To tak po prostu sobie jest? Serio? Takie po prostu bezużyteczne pomieszczenie? Gdzie mam iść? Gro, powiedz mi. Movement, trzy kropki. Lock from other side. To nie. Nie wejdę. Locked! To tu. Ja pierdzielę, te dźwięki są głośne. O! O ty kura mama! Wyraźnie przyciski. Ja on dostaje w ogóle? Teraz dostaje. O, dobra. Zdechnął. Ja sam siebie nie słyszę. <laughs> Nie, o, nie, nie mam staminy. A, ty tam se grzecznie czekaj. Niech mi się stamina odnowi. O, ty mała. Nie! Spierdalaj. Nie, nie lubię walczyć w takich małych miejscach. Syringe. Ja po prostu jeden. No, na shota był, serio. U. Coś usłyszałem. O, tuś jest. Chodź tu. Chodź tu. A. O, dobrze, dobrze, taktycznie. Ta zmiana klawiszologii dużo pomogła. O, kolejny syringe. Co ja klikłem? Uuu. Dzięki za zrobienie mi przejścia, ktokolwiek to był. Pistolet! Weź to! Nic wiem, cokolwiek. Nie może tu wejść. Halo! Jakiś pistolet! Czemu on nie może tu wejść? O, teraz mogę.
Pistolet! No i o to chodzi. O, kluczyk. O, teraz będzie mogło się dostać tam na dół gdzieś. Albo na górę? Nie wiem. Dobra. Tak będzie lepiej. Pod tabem. Pod prawym B. Ja wiem, że jak tutaj, nawet jak strzelę jeden pocisk i przeładuję, to stracę cały magazynek. Wiem, o co tu chodzi. Dlatego sobie chwilowo pobiegam z nożem. A, ale odblokowałem dużo drzwi. No widzę. Dobra, gdzie mam iść? Byłem? A, to byłem. Holki. Dobra. Co to jest? Co to jest? To jest jakieś kamikadze. Rzuca się i chce się zabić do nas. Muszę tu coś? O, tu mogę wejść. To jest to, gdzie byłem, dobra. Ale dudni dalej. O, i dobrze. O! Oficjalnie powiem, zesrałem się. Bezgłośnie, ale to zrobiłem. Nie spodziewałem się gnojka. No shit, Sherlock, przecież to nie grałeś nawet. O nie! <laughs> Muszę zabić jakieś dzieci. Zatkałem windę na holu. Więc tylko personel. Tylko personel może przejść przy użyciu sekretnego kodu. Ha, mam nadzieję, że żaden dzieciak nie znajdzie drogi wyjścia. Miałem tylko szansę ze schodami. I te dźwięki kurna głośne. Nie! Nie drzyj się! Co tu jest? To jest początek, dobra. Mam iść wyżej. O! O, chodź tu. Chodź tu. Dobrze, 4 ciosy. Sprawdzam wszystkie drzwi, ale oczywiście to są...
Czemu to nie może być takie proste? Kod. I teraz gdzie mam? Tutaj coś. Wbijam do pierwszych drzwi. Już tak czuję, że tu będą te wybuchowe. Ty mały. O, dobrze. Co? Nie mogę nic zrobić, dobra. Zapis. Z taką klaurą was nie zostawię. Będę próbował... O, będę próbował znaleźć odpowiedni kod. Ja tam jeden pocisk mogę wyrzucić. O, te dźwięki fajne. Dobra, ale kod. Aha. Czyli chyba nie potrzebuję kodu. Albo potrzebuję? Nie wiem. Nie wiem, jak to działa. Gdzie jestem? Czwarte. O, jednak nie potrzebowałem kodu. Pistolet. Te jedno było boskie. Bardzo fajne do zabicia. Łatwe do złapania. Bardziej przecięcia moim nożem. Jak to przecięcie, jak jedzenie. Kurczę, naprawdę psychol jak cholera ten gosek. Ja pierdzielę. O co ci kurwa chodzi? I'm in here. In where? A, już wiem. Taktycznie. Dałem mi pistolet łapy. Wbijam. U.
Oh no.
O jest.
Did he do this to himself?
Oj, oj.
There's a key in the bathtub.
Te dźwięki. O, coś tam się dobija. Szybko. Key to the basement. Kolejny zapis. Będę zapisywał na każdym, na wszelki. Ten długopis. Już myślałem, że to syringe kolejny. O! Kolejna cutscenka? O. A ty chcesz się wspinać? Ty mały kuźwa. O! No gdzie ty jesteś? O ty kurwa! O kurwa! O kurwa! I gdzie ty się tu niby chcesz wspinać? Lina magazynki, of course. No i fajnie, nie muszę nigdzie szukać. I gdzie ty położyłeś te? Tutaj. Te dźwięki, co jest? O! Kurwa! <laughs> Nie zesrałem! Dalej! Nie! Magazynek! Ładuj! Baba! O, na szczęście magazynek. O, kuźwa, ale to stressing. Ile? Ja dostałem? Trójeczka. Dobra, full zdrowia. To jest stressing, fuj. Ja się nie spodziewałem, że tam będzie stać w ogóle. No, jak ja... Uuu. Ej, tego naboju nie było przedtem. Jeszcze nie, jeszcze nie. Gówno widzę. Secret Note 1, to nie. Czyli jednak tutaj, dobra. A czekaj, nie sprawdziłem jednej rzeczy, jednej rzeczy. Nie, jest nabite deskami. Dobra, na wszelki przeładuję.
Zapiszę. Dobrze. Dobra, przynajmniej cokolwiek widzę. O! Ty, mała... Co? Ona przez ścianę przechodzi! Mała suka. Ja mam bardzo szeroko otwarte oczy, zdziwienie, że ona przeszła stąd tutaj i nie miałem szans ucieczki. O, ty! Dobra. Kuźwa. Te baby są straszne. Może zrobię combine, bo gówno widzę? Nie mogę. Może tu coś jest? Nie. Wiem, że moje zadanie jest dostać do piwnicy. Ale no ciekawość. Kuźwa. O, spadaj baba, baba, baba. Dobra. O. Nie! Ale ja zjebałem, kurwa, przypadek przeładowałem. Przyzwyczajenie z innych gier, że kurwa po każdej serii za przeładowanie. Tu coś jest. Gówno widzę. Ale te pomieszczenia. Może coś, cokolwiek. Na bank coś tu pierdolnie. O, mówiłem, mówiłem, pierdolnie. Kurwa, ale ona mnie amunicję marnuje. No to się poruszają tak chaotycznie. Może najpierw sprawdzę tam? A nie, od razu wchodzę do pierwszego pomieszczenia. Tak, tu się mam dostać. O! Kim ty jesteś?
O, chodź tu. Kuźwa. Panic Gaming jak cholera. Jakiś zapis, cokolwiek. Tu tak wcześniej nie było. Sprawdźmy ten dół, może co tam się zmieni. Co to jest? No, to mało co jest. Dobra, idę dalej. Taki kombajn. Dobra. Jestem idiotą. O! O! Jak? Co? Dobry. Wbijam panu na chatę. Aby to było to. Pójdź dalej biegam. Chwila. Dobra, tam nic nie ma. Idę dalej. O, jest zapis. Dobra, panie, panowie. W tym miejscu skończymy. Kuźwa! To jest zajebista giera, szczerze powiem. Kilka razy dobrze się zesrałem. Tylko te wszystkie kurwa modele postaci, te przeciwników, że tak dygają. To szok. Dobra. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie dalej. Pamiętajcie o komentowaniu. Bo to dodaje mi otuchy tak po prostu. Ten Gardel, to było Cry of Fear. Nara.